Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj chciałbym porozmawiać z Państwem, przedstawić Państwu trochę więcej szczegółów związanych ze Szkołą Ustawień Systemowych Berta Hellingera, którą powołuję do życia od września tego roku. Opowiedzieć o tym, co będzie działo się podczas tego szkolenia, wtedy kiedy Państwo będą mogli go doświadczać. Mimo tego, że celem jest to, żeby wyposażyć Państwa w narzędzia do pracy na zewnątrz właśnie metodą Berta Hellingera, to tak naprawdę nie jest to cel ostateczny ani skończony, ponieważ to, co będzie działo się podczas tego kursu, będzie też Państwa osobistą podróżą, ponieważ będziemy dotykać rzeczy w oparciu o tematy, z którymi związane są poszczególne bloki. Będziemy dotykać rzeczy, które stanowią Państwa wnętrze i rzeczy, z którymi Państwo są związani. Za chwilę przedstawię tematykę, której będziemy starali się dotknąć, omawiać, pokazywać i ustawiać. I Państwo o tym przekonają się, że to jest bardzo blisko każdego z nas. Szkolenie podzielone jest na dziewięć tematycznych bloków. I zaczniemy od bloku związanego z terapeutą, czyli finalnie z kimś, kim Państwo chcieliby być dla dobra i pożytku klientów, innych ludzi, którzy będą chcieli skorzystać z tej cudownej metody. Dlaczego to jest takie ważne i dlaczego ten pierwszy blok jest dla mnie też osobiście szczególnie istotny? Na tyle istotny, że postanowiłem, że będzie on rozpoczynał to szkolenie. Mam rozpisane tutaj tematy. Państwo pozwolą, że od czasu do czasu będę zerkał na to, co napisane jest na tablicy. Terapeuta, wymagania, etyka i zasoby. To jest pierwszy blok. Niezwykle istotny, ponieważ mm, tak naprawdę praca terapeutyczna zaczyna się od umiejętności rozpoznania w sobie pewnych rzeczy, przyłożenia swojej rzeczywistości do pewnych kontekstów porządków, o, którym mówił Ber, o których mówił Bert Hellinger. I nie jesteśmy w stanie dać, nawet wtedy, kiedy nam się wydaje, że jesteśmy w stanie to zrobić, czegoś więcej poza tym, co sami mamy w sobie, co stanowi naszą wewnętrzną integralność, ten, ten nasz zasób wyrażający się w tym, co pomieszczamy, ale też to, z czego możemy dawać na zewnątrz. Nie da rady tego przeskoczyć. Nie da rady pominąć czegoś i powiedzieć sobie, nie mam tego, ale pomogę komuś właśnie w tym temacie. Klient od razu to wyczuwa. Dlatego ten pierwszy blok, terapeuta, wymagania, etyka i zasoby, mm, będzie stawiał też od razu przed nami pewne wymagania dotyczące zawodu. Pewne wymagania, które będą powodowały Państwa osobistą refleksję. Te wymagania też, i dlatego też ten blok jest ułożony zaraz na początku naszego szkolenia, ponieważ dzięki temu, że my widzimy, jak dużo od nas wymaga ta praca, jak często w tej pracy dochodzimy do pewnej granicy i mimo naszych szczerych chęci nie możemy iść dalej, to wszystko sprawi, że będziemy od początku podchodzić do tej pracy pokornie, z uznawaniem tych granic, zarówno naszych osobistych, klienta, tego co możliwe. Powiemy też w tym bloku o etyce ustawień, o tym, jakie zachowania są niedopuszczalne, które wymagania, które zachowania dużo od nas wymagają i w jaki sposób też obchodzić się z tym, co jest w ustawieniach systemowych notorycznie obecne, na przykład z kontekstem dotyku. O tym wszystkim powiemy. I zobaczymy na to, jak bardzo to wymagające, ale nie będziemy też chcieli straszyć się tymi wymaganiami. Raczej zobaczymy, że wobec tego, co stawia nam życie, wtedy, kiedy postawiło taką naszą chęć, aby być może na zewnątrz pomagać, to ile ono od nas wymaga. Dzięki temu też nabierzemy pokory zaraz na wstępie. Taki jest mój cel ustawiania tego tematu zaraz na początku. Kolejny blok dotyczy tego, kolejne dwa bloki dotyczą tego, co bezpośrednio z nami związane w taki sposób, który nosimy przez całe życie. Te dwa tematy, o których zaraz powiem, to są też tematy, w których możemy pracować cały czas z naszym wnętrzem i z naszymi osobistymi kontekstami. Kiedy wydaje nam się, że coś jest zrobione, otwierają się przed nami nowe możliwości, I my, odpowiadając na nie, na te wyzwania, które pokazuje nam nasze wnętrze, możemy dochodzić do nowych pokładów. To są tematy związane z naszymi rodzicami. Bert Hellinger zauważył, że w kontekstach ludów, od których i u których też dostrzegał pewne prawidłowości ustawień systemowych, szacunek do rodziców był czymś niezwykle połączonym w ogóle z życiem i finalnie z braniem tego życia później. My trochę w naszej kulturze próbujemy to pomijać, trochę o tym zapominamy. Trochę te nasze relacje z rodzicami wydają się uciążliwe albo trudne, dlatego chętnie czasami obracamy od nich oczy, a tak naprawdę nasze serce. Ale te kolejne dwa bloki, drugi i trzeci, dotyczą naszych rodziców. Blok numer dwa. Pełnia zaczyna się wcześnie. Matka. O tym kontekście związanym z kimś, od kogo bezpośrednio pochodzimy. O kimś, z kim stanowiliśmy integralną częścią przez jakiś czas. O kimś, kto wydał na, nas na świat. O kimś, kto podczas pielęgnowania nas, zajmowania się nami, posiadania nas w swoim ciele, miał też swoje konteksty. O naszej ogromnej miłości bezwarunkowej do matki, której sobie nie uświadamiamy często. O tym wszystkim, co w tym piękne i trudne będzie ten drugi blok. Pełnia zaczyna się wcześnie, matka. Dlaczego tak go nazwałem? Ponieważ bez rodziców nie można osiągnąć pełni. Tak mówi Bert Hellinger. Niektóre koncepcje starają się to omijać, starają się to intelektualnie tłumaczyć, iść na skróty. Kiedy śledzę finalnie ich rezultaty często, albo mam do czynienia z ludźmi, którzy tak próbowali, widać, jak niewiele to daje często. A ta pełnia, która związana jest z naszą matką, z kimś, kto wydaje nas na świat, jest czymś, co leży w naszym zasięgu, ale po drodze być może tych rzeczy, które stały między nami a naszą mamą, było tak dużo, ani nie z naszej winy, ani nie z, nie, z jej winy. Po prostu takie były losy. Ich jest tak dużo, że często nie możemy się dostać do tej pełni. Będziemy mówić o tym, co brak matki w nas powstrzymuje, co brak matki albo integracji z pewną matczyną energią od nas odbiera. Bert Hellinger powiedział kiedyś na przykład, teraz przyszło mi to do głowy, że nie można być zdrowym bez dobrej więzi z mamą. Będziemy mówić też w tym kontekście o przerwanym ruchu, czyli takim momencie, gdzie zaraz na początku nasza mama była dla nas nieobecna. Będziemy mówili o tym, jak bardzo utrudnia nam to życie, jak wiele wymaga, ale jak bardzo niezbędnym jest powrót do tej pełni tego przepływu. To wszystko będziemy omawiać właśnie w tej części. Trzeci temat. Pełnia, która przychodzi. I mimo tego, że ojciec obecny jest cały czas, to widzimy, że dziecko staje się na niego otwarte po jakimś czasie. Najpierw jest blisko mamy. Wydaje się, że mężczyzna jest po to, żeby troszczyć się o tą strukturę. Ale potem też dziecko otwiera się na ojca. Mam takie poczucie, że dzieje się to trochę później. Mimo tego, że ojciec cały czas obecny jest w dziecku i dziecko też to odczuwa. Ale pewna gotowość, też gotowość związana z nami w kontekście wyjścia do świata zależy od ojca. I tak samo jak matka. My często o tym zapominamy, że wtedy, kiedy my byliśmy dziećmi, oni też mieli swoje sprawy i swoje trudności. Często byli być może młodymi ludźmi, których wszystko zaskoczyło. Kiedy trudno nam do ojca, możemy cały czas zostawać dziećmi, które patrzą na niego przez swój ból. I te konteksty też będziemy starali się dotykać. To będą też takie konteksty, które jeśli będą mieli Państwo gotowość, Państwo będą ustawiać. Uczestnicy tego szkolenia, uczestnicy szkoły ustawień systemowych Berta Hellingera i będziemy patrzeć na to, jak Państwa relacje z rodzicami wyglądają, bo to, odwołując się do pierwszego bloku, jest też ogromny zasób, miałem mówić pewien zasób, ale ugryzłem się w język, ogromny zasób, który też jest pewnym wymaganiem, ponieważ dużo kontekstów, proporcjonalnie dużo kontekstów ludzi, którzy będą przychodzić ze swoimi problemami później do państwa, wiąże się z tym kontekstem rodzic, rodzic dziecko, więc jeśli my chcemy pomóc im, sami też musimy odczuwać pełnię naszych rodziców w sobie. Chciałbym dzisiaj powiedzieć krótko o tych trzech pierwszych tematach. Pozostawiam to Państwu do rozważenia, a o pozostałych tematach, o których będziemy mówić, powiem już niebawem. Bardzo dziękuję. Do usłyszenia.